Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na oficjalnej zapowiedzi World Slayera, czyli kolejnego po New Horizon dodatku do polskiej gry Outriders autorstwa warszawskiego studia People Can Fly, czyli przemiodnego looter shootera sprzed roku. Ja nazywam się Patryk Rojo-Rojewski, zapraszam Was serdecznie na materiał, który powstał między innymi dzięki możliwości zdalnej rozgrywki.
Scared it off. Zahidi! Pod's clear, come on.
W przeciwieństwie do pierwszego rozszerzenia, który głównie skupiał się na poprawkach związanych z optymalizacją czy ulepszeniach dotyczących stricte kooperacyjnej zabawy wielosobowej, tak Pogromca Światów wprowadza prawdziwe, pełnoprawne mięcho. Bogatą zawartość nie tylko dla miłośników sieciowych rewelacji, co przede wszystkim ludzi oczekujących rozwinięcia fabuły podstawowej wersji gry.
Son of a bitch! These ice storms are getting more insane every day. Edie, thought you said these pods were protected from the...
Not now! I have to pull this data before everything's fried. No, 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 God. He was right.
W ramach kilkugodzinnej kampanii poznamy nową antagonistkę, zwiedzimy nowe tereny targane nowymi anomaliami i zmierzymy się z nowymi typami przeciwników. Nie zabraknie oczywiście całej masy dodatkowego sprzętu, od legendarnych broni po wyjątkowe perki montażowe modernizujące nasz sprzęt o nowe bonusy czy całkowite zmiany systemów działania. Pojawią się nowe endgame'owe ekspedycje z tak zwaną próbą Taria Gratar na czele, nowe sety i poziomy tak zwanej apokalipsy związane z uzbrojeniem czy opancerzeniem, a także nowe poziomy światów podniesione do tieru czterdziestego, które oczywiście z jednej strony podniosą poprzeczkę trudności, oferując jednak tym samym adekwatnie lepszy i bardziej atrakcyjny loot.
Stay here. I'll clear a way back to the truck.
I na koniec, moi drodzy, to co kocham, znacie mnie doskonale. Według mnie sprawa w sumie najważniejsza, czyli rozbudowanie systemu progresji naszych bohaterów. Obok Technomancera, Pyromancera, Trickstera czy Devastatora wprawdzie nie otrzymamy niestety nowych klas postaci, jednak te aktualne otrzymają dwie poszerzone mechaniki rozwoju. Pierwsza to Pax, dzięki której otrzymamy dwa dodatkowe specjalizacyjne drzewka na klasę. Druga to z kolei Path to Ascension, czyli ścieżka wzniesienia, która zafunduje nam kolejną porcję pasywnych ulepszeń, tym razem podzieloną na cztery kategorie odpowiadające konkretnej cesze naszego Outridera. Wszystko po to, by jeszcze bardziej spersonalizować nasz styl gry, stosowane taktyki czy preferowane spluwy. Już za niedługo otrzymamy zatem kilka powodów, by wrócić na łono planety Enoch, zwabieni wyzwaniami z tytułu nowych poziomów światów, chęci przetestowania nowego sprzętu lub korzystając z urozmaiconych elementów R P G, żądzy wymaksowania swoich ulubionych awatarów. Czekam, przetestuję, pogram, porozwijam, ponagrywam. Premiera już trzydziestego czerwca tego roku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i serdeczna tarcza. Hejos!